Cześć, jestem Niebieski, a to jest nowe weekendowe granie i ta niespodzianka, o której była mowa na niedzielnej aktualizacji, to jest właśnie Circle Empires. Myślę, że to dobry pomysł, mam nadzieję, że wam się spodoba, więc tak, nie przedłużając, kilka odcinków na pewno z tego nagram, kilka weekendowych grań, zobaczymy, czy potem wskoczy coś nowego. A myślę, że to będzie przyjemna gierka, żeby się pobawić, tak? Dobrze. Więc no, tak, już mówiłem to raz, powiem jeszcze raz, nie przedłużając, przejdźmy do gry. Właściwie nie grałem w to, więc może być ciekawie. Tak więc nowa gra. I tak, tutaj mamy przywódcę do wybrania i z tego, co właśnie widać, to różni przywódcy dają nam różne bonusy, tak? I teraz, co by było dobre? Więc gram oczywiście też z dodatkiem, więc mamy tutaj, to jest jako że z dodatku Apex Monsters. A może nimi się na razie nie będziemy zajmować. Tutaj są chyba podstawowi właśnie, więc tym się zabawimy. I tak, od czego bym chciał zacząć? To jest dobry pomysł. Tutaj ten daje mi złoto i kukłę treningową jakąś na polu. I technologia 30% taniej. Ten daje mi 3 toporników na każdy przejęty krąg, tak? A dobra, zacznijmy od czegoś prostego, czyli od Wolfama, wojaka. Kontynuuj. Łowy na potwory, pełen podbój. Co by tu zagrać? Powiedzmy, że zaczniemy od tego, co jest pierwsze, czyli na łowy na potwory. I tutaj nam mamy łowy na potwory, tak? Okej. Dobrze, i mamy w sumie pierwszy potwór do złapania. I teraz poziom trudności. Co by tu wybrać? Wyjadacz, normalny, łatwy. Gramy na ekstremum. Powiedzmy, że no, normalny czy wyjadacz będzie pewnie za łatwo. Znaczy nie wiem w sumie, ale zobaczymy, tak? Idziemy na hardcora, na pierwszy odcinek. Będzie ciekawie. To jest tylko 9 kręgów, tak? Więc nie wiem, może być za szybko. Ale powiedzmy, że taki odcinek pokazowy może być ciekawy. Dobrze, tutaj mamy jakiś tutorial, tak, znaleźć potwora i go pokonać, spoko. I teraz poruszanie WASD lub środkowym przyciskiem myszy. No spoko. Tak więc tak, jesteśmy tutaj w tym kręgu na środku. Tutaj mamy jakichś bandytów, tutaj innych bandytów, a tutaj mamy magazyn, który każą nam pewnie gdzieś ustawić. Dobrze. I teraz mamy ludki i tutaj jakieś Inne rzeczy do budowania, na przykład ulepszenia czy wieżyczki, tak? I możemy też używać innych rzeczy, które tutaj mamy. Dobrze, widzę tutaj dwóch wieśniaków, zbierają mi rzeczy. Widzę tutaj jakieś drewno i jakieś takie owocki. Myślę, że dostawimy kolejnych wieśniaków. A powiedzmy trzech, może czterech. Będzie ich tutaj sześciu. Może dadzą sobie radę. I tak, skoro tu mamy bandytów, to myślę, że rzucenie łuczników może być dobrym pomysłem. Wtedy zza muru będą mogli walić. Jeszcze te mury mają tutaj różne rzeczy. Naprawa, ulepszenie czy rozłożenie jej. A, czyli skoro te mury tutaj mi się z niczym nie łączą, to myślę, że mogę je rozłożyć. To i to. Mam zapasowe drewno, więc dostawię sobie łuczników. Tak. I co jeszcze? Tutaj mamy wybuchające grzyby. Wow. Okej. I dwie wieżyczki. Spoko. A tu jest ta kukła treningowa, tak? To jakby kazać mu strzelać w to. To sobie expi. Ale nie wyekspił do końca. O, szkoda. Dobra, zaznaczmy ich wszystkich. Niech tutaj sobie podejdą pod mur. I oni mają... W ogóle jest białe i tutaj białe napisy, to nic nie widać. Wy pewnie także nic nie widzicie. Wy zdecydowanie nic nie widzicie. Spoko, nie? Mają siłę 180. Tutaj lepiej widać. Okej, to oni mają 1160, oni mają też 1160, więc raczej atakowanie to nie będzie dobry pomysł, tak? Więc może zabawmy się o dynia. Mogę, to jest chyba coś, że no drewno mogę wymienić na żarcie. Ale nie mam drewna, więc no cóż. Strażnicy kosztują tylko żarcie, więc dorzucę jeszcze strażników. O! I teraz mam armię. To jest moja armia. Mała, wielka armia. Dobra, weźcie się, ustawcie, nie łaźcie nigdzie. Okej. Może bym sobie dorzucił dodatkowych wieśniaków. Albo dobra, właściwie w tej chwili to chyba muszę zaczekać, albo na chama zaatakować. Co mi się bardziej opłaca, czekać czy atakować? To jest dobre pytanie. Dostawmy dwóch wieśniaków. Niech zbiorą mi więcej drewna. No właśnie. Taki magazyn, mogę go ulepszyć czy coś? Nie, nie mogę go ulepszyć, ale on także zbiera jakieś tutaj doświadczenia, widzicie? I potem ulepszony magazyn. Ciekawe, co to daje. Może więcej rzeczy?
O, a ci zbierają jakieś takie krzoki. Co to jest? Krzoki, tyle. Aha, i farmerzy także levelują. No spoko. Nowe przepisy, jeżeli już się ulepszy. Okej. Jeszcze ma jakieś 60% szybsza w trudnym terenie ta jednostka, ten wieśniok. A to chyba jest randomowo, ten ma odporność na ogień. Okej, a czy te takie inne jednostki też mają? Też mają. No spoko, to może być interesujące. Dostawmy więcej łuczników i więcej strażników. Ile wy tu macie? 640 siły. Niewiele. Przydałoby się jeszcze więcej. A może by zaryzykować? Powiedzmy, nie wiem, tych tutaj na dole zaatakować. A może tych po prawej stronie? Nie wiem, dostawmy jeszcze więcej łuczników. Dobra, jest was dużo, nawet jeżeli macie siłę małą, to może pójdzie dobrze. Co i tutaj? Aha, z kontrolem jak się kliknie, to jest atak, super. I tutaj awansują ludzie i tak, patrzcie, niby nie byli słabsi, ale wygrywają, a awansując jeszcze zwiększają swoją siłę. No spoko. W sumie działa, tak? Więc dobiliśmy ich. Zabijać, zabijać. A gdyby tak nie rozwalać budynku. Aha, łucznicy i tak załatwili już, to nieważne. I wygraliśmy. Przejęliśmy te kółko i właśnie widzę wylewelowanych ludzi. Patrzcie, ten łucznik jest silniejszy od tego. Ten jest taki zwykły, a ten ma wyższy poziom. No spoko, podoba mi się to. Wojacy także, proszę bardzo. Dodatkowe odporności jakieś. Dobrze, dobrze. A teraz tak, ty panie łuczniku, ciekawe czy wylewelujesz, jak to zniszczysz. O, wylewelował. Super. Lepsi łucznicy atakować. Inny łucznik, nie strażnik, łucznik. Łucznicy mają być silni. Jeszcze jeden łucznik i jeszcze jeden łucznik. A swoją drogą tutaj mogę dać wieśniaków. I tutaj dorzucić ich. Aha, a ty też levelujesz. Dobra, może być. Ciężko ich się zaznacza tutaj. Aha, jeszcze nie mistrz łucznictwa. Tutaj był taki zwykły łucznik.
Weź ty odejdź, daj się zaznaczyć. Gościu. Zejdź mi z drogi. O, dobrze jest. Zniszcz to. I ty zniszcz to. Ale właśnie. Czy mi się wydaje, czy to sobie odnawia życie? O właśnie, to sobie odnawia życie. Punkt, znaczy punkty. Jakie to są punkty wytrzymałości jakiejś? Nie ma 3 razy leczenie. Halo, to można wykorzystać. Na przykład nie rozwalać tego do końca. O właśnie. Tylko częściowo się rozwali, gość awansuje i może to bić sobie kolejny gość. Kurczę, to niepotrzebnie zniszczyłem tamte poprzednie. No, te poprzednie kukły. Były tutaj dwie dodatkowe kukły przecież. Moi goście mogli levelować więcej. Dobra, to poatakował. I teraz przejdź sobie na to, to się wylewelujesz już. No, i tak to wygląda. W sumie to mi się podoba. Mamy też inne jednostki, więc może... Tutaj pilnuję tej kukły. Dobra, gość awansował. Tutaj są, o, ciężko zbrojni. Dobra, damy ich, już dużo. Mają, a dobra, atakować. A to jeszcze są topornicy. Czym topornicy rzucają toporami? W sumie logiczne. O, patrzcie, tu są jakieś potworki. Wow. Tu mnie atakują. Niedobrze. O nie, no musicie to zniszczyć najpierw. A, tutaj są rycerze. Dobra, rycerz do ataku. Ciężko zbrojni, jeszcze ktoś do ataku, szybko. Wy tutaj sobie poradzicie. Poradzili sobie. Teraz idźcie atakować tu. A moi łucznicy niech atakują z tej strony. O, to będą z dwóch stron atak, super. Jeszcze jakiś topornik, super, dobra. Super, super. Ile razy można to powtarzać? Dobra, ci zaatakowali, tamci zaatakowali. No i to wygląda dobrze. Czy już przejęliśmy? Jeszcze nie. Niebieska to jest moja, ta? I ten krąg także jest mój. To jest złoto tak w ogóle. Damy tutaj wieśniaków więcej. Okej, i tak. Te mury mogę sobie zniszczyć właściwie. Te także. Te także. Ja sobie z tego będę miał drewno.
Które wykorzystam na nic. W sumie wykorzystam, żeby zrobić te dynie. Ale wieśniacy niech idą zbierać tutaj. O. A te sobie te dynie zdążą urosnąć, bo one rosną przecież. Będzie więcej jedzenia. O, patrzcie. Ludki awansowały. Super. Przejdźcie sobie tutaj kilku. Będzie dobrze. Damy tutaj. A właśnie, tutaj gdzieś był rycerz właśnie. Patrzcie, on jest szybki na pewno. I tutaj łucznicy konni. Dobra. O, dodatkowe zasoby za zabicia. A ten ma odporność na odrzucenie. Wiecie, te zasoby na odbicia mogą być przydatne. Zasoby za zabicia, nie odbicia. What the hell? Co to było? Co ja mówię? Dobra, wy atakujecie tutaj. Tutaj złoto się zbiera. O, uzdrowiciel. Medycy. To będą medycy. Dawać mi medyków. Nie ma medyków. Co my mamy w ogóle z tego właśnie? Mógłbym sobie to ulepszyć. Nie mógłbym sobie tego ulepszyć. Chciałbym tego sobie ulepszyć, ale to już nie wychodzi. Drogie to jest. Znaczy nie, ale wszystko wydałem. Co to ma jakiś budynek? To jest bank. Oho. I to jest bank, który robi złoto. Coś, co robi złoto, może być przydatne. Dorzucimy sobie medyka. Bo mi tutaj w ogóle gdzie się podzieli moi łucznicy? Okej, to też przejęte. Super. I to jest dużo zasobów. Dobra, tutaj damy dużo robotników. I są jakieś dziwne dynie. A gdyby... A, dobra, zbierajcie je. Tutaj dajcie tych łuczników konnych, będzie więcej złota za zabicia. A tu jest... O, to jest katapulta. Pisze, że jest dobra przeciw wieżom i budynkom, tak. To brzmi ciekawie, ale nie widzę jakiejś większej ilości budynków, żeby to wykorzystać. Więc pomińmy to. Tak, więcej łuczników konnych. I więcej zwykłych łuczników. Łucznicy wyglądają na dobrych, jak levelują. Szybko levelują w końcu. Albo i nie. Chociaż jest tutaj ten mistrzem łucznictwa, tak? Aha, to jest dopiero drugi level. To nieważne. O, ale te gostki. Wielki strażnik. Ło, dobra, strażnicy są super. Dajemy strażników. A musimy też jakoś drewno wykorzystać, co?
Chociaż drewna nie mam jednak aż tak dużo, jak sądziłem, że mam. A wy tutaj macie samych łuczników głównie to. Znaczy... Dobra, strażnicy, znaczy rycerze do ataku. Tutaj mi zaatakowali moich łuczników. Nie podoba mi się to. Więcej rycerzy, więcej ciężko zbrojnych. A, powinni sobie poradzić. I do ataku. Nie no, chyba sobie też poradzą, nie? Mam 2600 siły. Jej, ta siła rośnie jak na drożdżach. Lecimy, lecimy, lecimy. Gościu, nie stój tak, tylko atakuj. A gdyby tak sobie wziąć, jakby sobie stali tutaj i powiedzmy nie wychodzili stąd. Gdzie oni się jeszcze biją? Aha, tutaj się biją, co? Ej, a jak wy tam się bijecie, to jakbym sobie tak tutaj wszedł? <laughs> Haha, moje złoto. Moje złoto, moje robotnicy. I co jest w tych skrzynkach? Zniszczcie skrzynki, sterta drewna. Żabi robotnik i potężny rycerz. To jest potężny rycerz, co? To moi rycerze. Aha, to jest następny level rycerza. Super. Warto wiedzieć, może się przydać. 150 siły, a ci tutaj mają po 65. No, różnica jest spora. Mamy też jeszcze medyków, więcej tych łuczników, jeszcze tych zwykłych łuczników dorzucimy i jeszcze tych strażników. O! I mamy 3200 siły. Dobra, atakować. O, a tutaj co my tu mamy? Jakieś duchy. Jakieś zombie. I jakieś dużo wieżyczek. O, tutaj mam dużo wieżyczek. To myślał, że będę mógł wykorzystać ich. Gościu. Jakiś gość sam zaatakował mnie. Cóż, no nie przeżył tego, więc mamy już w sumie ostatnie kółko do przejęcia. Chociaż to było polowanie na potwora, no ale na ostatnim kółku jest potwór. Tutaj ten tutaj gdzieś taki zaznaczony, o właśnie, z czachą. Zaatakujemy go zaraz. Tylko te chyba dynie mi już właśnie wyrosły. Więc armia tutaj tych wieśnioków, którzy będą zbierać te wszystkie rzeczy. Niech się rozrasta. Tak być powinno, może. Albo i nie. Dam radę. Więcej uzdrowicieli. Dobra, katapulty. Chciałbym zrobić katapulty. Bo to jest dużo wieżyczek, więc katapulty mogą dać radę. Aha, i tak, katapulta faktycznie dużo obrażenia względem innych jednostek zadaje. Ale nie może levelować, jaka szkoda. I tak, tutaj mamy rycerza i trochę wylewelowanych łuczników. Okej. Dorzucimy tutaj robotników, to mi drewna więcej zbiorą. Tutaj dorzucę robotników, to mi zbiorą dynie. I tak, może by tak dorzucić tutaj rycerzy więcej. Jakby nie patrzeć, nie mam surowców na to. Dobra, to wy tutaj zbierzcie stąd wszystko. W ogóle to są wielkie dynie. Ciekawe co... One się różnią od zwykłych dyń, ale właściwie mają tyle samo żarcia. Więc pewnie niczym się nie różnią. Ale i tak je zbierzcie. Zbierzcie te dynie. No to teraz to dałem tamtych robotników. Ach, dobra, wy też tutaj lećcie. Stąd zbierzecie, a ja tutaj nasadzę dyń za te drewno całe. Będzie żarcie, to dużo strażników. Dam ich, wtedy zaatakuję ich z dwóch stron. Oni mają 10 tysięcy siły, ja mam 5 tysięcy. No cóż, to tak trochę niedużo. Tutaj wypadałoby też dorzucić ekstra robotników. Uzdrowicieli oczywiście także. Dobra. O, i to levelowało. Dodatkowe zasoby, plus 50%. O, czyli to coś daje. Postawmy bank. Bank tutaj dawał złoto, zdaje się, więc postawmy więcej banków, więcej złota. Tutaj mamy wyzbierane złoto, więc nigdzie indziej złota nie zbierzemy. Więc w taki sposób złoto będziemy mieli, a złoto się przyda do zrobienia uzdrowicieli, bo tam chyba potrzebne było. Przy okazji bank także leveluje. Dobrze, to mi się podoba. Czy wy już tu zebraliście? O, a co to tutaj robi? Wampir. A tutaj nie stała dynia? Czy jest taka szansa, że z tych dyń po prostu wyskakują jakieś takie wampiry na przykład? No spoko. A wampir... Wow. Szybko leveluje. A właśnie. Chodź wylewelujesz. Wygląda, że możesz być silny, jak wylewelujesz. Chociaż wolno łazisz. Nekromanta. O, nekromanta. Albo lodowy łowca. Mhm.
Ten ma zamrożenie. Wiecie co? Zamrożenie może być ciekawe, więc ich tutaj dodamy. It's Cold Killers. Wow. Dobry panie wampirze, weź tutaj, zniszcz tego tutaj. Zniszcz, po prostu zaatakuj. Zaatakował to, zaatakuj to. Czy wylewelujesz już, czy nie? Jeszcze nie. O, i mamy. Stary wampir. Dużo, dużo życia ma. A nie może się leczyć. No spoko, dobra. To ty lecisz tutaj. Będzie jeden wampir z jednej strony, drugi z drugiej. Medyków i tak dodamy. Tutaj, o, damy teraz dużo strażników. Klik, klik, klik. Ciekawe, czy te klikanie słyszycie? O, było potężne, że tak to ujmę. Okej, o i więcej wampirów. To idźcie tutaj. Nowe przepisy masz. Jakie masz nowe przepisy? Masz tu jakiś obóz i kontrola życia. Postawmy to. A mogę stąd? To mogę stąd. To. Dobra. Co daje mi obóz? O! Mogę zrobić z obozu wampiry, gobliny, jakieś duchy. Co by było fajne? Gobliny. Bardzo tanie. Bardzo mało z... Mogę, o właśnie, mogę w ten sposób, ale zrobimy to w ten sposób, tak. Ale te duchy mogą być ciekawe. Bo te zamrażają, nie? I ten zniszcza, jak się zostaje zniszczony, to zamraża wszystkich wokoło. To zróbmy tego, ma jakieś dodatkowe życie. A, leć tutaj. Aha, wiele ich nie zrobiłem. No dobra. Dobra, to jeszcze jakieś wampiry są. To niech sobie tutaj idą. Tutaj niech idą wieśniaki. Tutaj zrobimy strażników. To się wyklikałem za wszystkie czasy. Cóż, moja armia ma 11 tysięcy siły. To jest o 1000 siły więcej niż oni, więc teraz wszyscy do ataku. Aha, oni podpalają. Kto mnie podpalił? Kto mnie... A, te wieżyczki podpalają. Ale mam katapulty. Tak, katapulta atakuje wieżyczki. Patrzcie, jak te wieżyczki szybko niszczą. Ha. A to był poziom ten trudniejszy, jaki mogłem wybrać, nie? Cóż, wygrałem. I teraz moja armia właśnie umiera. Cóż, wygrana. Skarbie dobry. Puściutki trochę, ale złoto przyszło, jest dobrze. No i tak, to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Myślę, gierka ciekawa, więc i weekendowe granie ciekawe. Zdaje się, że może na niej schodzić trochę czasu, więc odcinki będą trochę trwały. Ale seria dodatkowa, weekendowe granie, można. No i dobra, to byłoby na tyle. Mamy skarbcu złoto, więc wszystko mamy. Odblokowaliśmy multum rzeczy.
Jeszcze większe mapy. 4 kręgi, co? Że 4 kręgi więcej czy coś? Nie mam pojęcia i kolejne łowy na potwory, więc w następnym odcinku może nowego potwora zniszczymy. Dobrze, a na ten odcinek to byłoby na tyle. Więc sądzę, że tak. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, komentarzy. No, napiszcie, jak bardzo wam seria wam się podoba. Jeżeli w ogóle wam się podoba, oczywiście. I tyle, to byłoby wszystko, więc cóż. Dziękuję wam za uwagę, żegnam się z wami i cześć.